Halo, halo, dzień dobry moi kochani. Ja jestem Misiojaga, chciałem was przywitać serdecznie na kolejnym odcinku na moim cudownym kanale. Jesteśmy teraz obecnie na live'ie i będziemy teraz sobie elegancko otwierać losowania w Forzie Horizon. Jak widzicie, mam tutaj ponad 9 losowań zwykłych i ponad 9 super losowań. Dodatkowo w centrum wiadomości mam jeszcze w prezentach dodatkowe losowania, super losowania. Jest dokładnie ich 8. Dobrze, tak zaczynamy od pierwszego super losowania. A tutaj no trąbienie jakieś kozackie. Czapka Bass Arena, tylko dodatkowo Fiat 124 Spider. No spoko, spoko, ale dobra. Teraz lecimy do zwykłego losowania. Tutaj mamy ich aż 26. Co to będzie? Co będzie 15 koła? No niestety zegarek. Wyżej mieliśmy subarkę jakąś. Dobra, lecimy dalej. Co będzie tutaj? Co będzie tutaj? Okej. Mamy emotkę. Lecimy dalej. Co z tego losowania dostaniemy? No spoko, mamy Jeepka Renegade'a CJ5 z 76 roku. Wydaje mi się, że jest to spoko jakby prezent. Duże kwoty nam przeleciały. Tutaj mamy kolejną emotikonę. Dlaczego ja wyszedłem? Halo. Dalej, dalej, lecimy dalej. Pominiemy teraz. Na razie same ubrania, żadnych monet. Co te? No i teraz mamy Forda F-150 Raptora. Lecimy dalej. Jakieś pieniądze. 10 tysięcy. To jest dobrze. Według mnie. Nie, byliśmy tak blisko 175 tysięcy. Aj. To jest nie fair, tak blisko Ferrari. O kurde, to jest według mnie trochę ustawione. 250 tysięcy. To jest ustawione. Pod spodem kolejne pieniądze, 150 tysięcy. No, ja pierdzielę, nie? Totalny fart mam, nie? Ten jakiś epicki złote shorty do biegania. Według mnie są spoko. Sam bym nosił, serio.
Mazda RX-7. Elegancko. Czek na razie na te, ile tam, 25 losowań, mam 10 tysięcy. Jakieś dziwne emotki. Ej, ja pominąłem, tam bym miał jakieś pieniądze. Ja to zepsułem totalnie. Dobra, nie pomijam od tego momentu. Jest. 180 tysięcy, jesteśmy elegancko na plus. Mamy już prawie pół miliona. Oczywiście jest to bardzo mało. 250 koła. Dziękuję bardzo. Każdy w tym momencie musi stawić łapeczkę w górę, bo odbijamy się od dna. Uda może nawet się wbić dla nas dzisiaj milion. Dobra, tutaj w sumie teraz się trochę cieszę. Bardziej, w sumie ten Nissan Skyline jest według mnie ciekawszy niż 15 tysięcy. Naprawdę spoko. Pamiętajmy, że to są na razie zwykłe losowania. No tutaj bym wolał jednak te 200 koła, ale... Dobra, lecimy dalej. Jeszcze 5 zwykłych losowań dla nas zostało. 100 koła, elegancko. W sumie nad tą nagrodą było fajny Bentley. W sumie Bentley to się chyba wymawia. 100 koła, elegancko. Potrzebujemy jeszcze 170, jeśli dobrze liczę. O kurde, kurde, blisko było. Emotikoneczka. 40k. Elegancko, naprawdę, to jest dobre 40k, zawsze 40k jest dobre. Nie rozumiem, znaczy, nieważne. Tutaj Nissan 370Z. No i ostatnie losowanie. Zwykłe losowanie. Legendarny, no, zamykanie Windows XP. No myślę, że to spoko nagroda. Teraz przechodzimy do super losowań. Mamy ich 14 plus 8, co daje nam 22 losowania. Ja pierdzielę, byśmy byli sporo do przodu. Gdybyśmy mieli te 400 tysięcy, które jest nad tym 3000 MK3. No, spoko, mamy już 1 200 000 prawie. Ej, muszę powiedzieć. Merole, jakiś marsz weselny. I wiosenna czapka. Fajnie.
300k. 170k. Leginsy jakieś jeszcze. Krzykliwe leginsy. Nice. Co mogę więcej powiedzieć? Jest spoko. 90? Tak jest. Ej, jest dobrze. Jest dobrze, mi się mega podoba to. Takie Ferrari F50 GT, ja bym nie pogardził. Lecimy z kolejnym losowaniem. 250k nam przeleciało, ale ja już nie mogę być jakby zły na tą grę, bo trafiliśmy ponad milion. Różowe buty motocyklowe, BMW Z4 i emotka. Jedziemy. Co będzie dalej? Lotus 340R, klakson motyw z Halo i kolejny klakson Aroga 2. Fajnie było dobić do tych 2 milionów. Klaksonik Challenger. No, nieźle. Ten był emotka dub, w ogóle nie wiem, czy widzieliście. 4. O! Co? Nie, dokładnie nie! Mieliśmy 2 razy 400 tysięcy i niestety nie udało nam się trafić. Ale lecimy dalej, nie poddajemy się. No nie jest... Nie idzie tam teraz najlepiej. Ale... No, naprawdę mieliśmy dwie złote nagrody w pierwszym losowaniu. Mamy emotkę dub. Świetnie, jest świetnie. Na pewno ją ustawimy, jeśli będę wiedział jak, ale to sobie już z tym poradzę. 150k. Czy mamy Ferrari? Ferrari 365 GTB4. Jeszcze jedno super losowanie, plus tamte 8. 10k. No jest dobrze, jest dobrze. I ostatnie losowanie, super losowanie. 250k. Mamy dwie banie. Nie, nie mamy jeszcze. Czyli czy mamy? Nie mam pojęcia. Mamy. Tak. Białe shorty. 250 tysięcy i emotka jakaś. Szamonte. Szamone, przepraszam. Dobra.
Teraz przechodzimy do centrum wiadomości. Prezenty. Odbieramy. A tutaj 3 dostaliśmy jakby w jednym. Ej, to jest spoko. BMW i8. Fajnie, fajnie. Odbieram nagrody i zrobimy to tak, że ja to wszystko poodbieram i wtedy otworzymy je wszystkie. Jest, kurde. A, premia do umiejętności destrukcji. Fajnie, przyda mi się coś takiego do jeżdżenia w terenie. Elegancko. Jestem mega zadowolony z tej nagrody. Odbieramy kolejne prezenty. Mam już... Aha, 7, co? Nieważne. Dodatkowo mamy osiągnięcie odblokowane 160 tysięcy. Dobrze, dalej, dalej, dalej. Mamy 2 miliony 200 tysięcy na koncie. Lecimy dalej, nie? 9, Porsche 911 Turbo. No. Ono tu musi dobrze śmigać. Tylko mamy taniec Makarena, także fajnie, fajnie. Lecimy po kolejne nagrody, w sumie prezenty kolejne za VIP. Pomijmy to, pomijmy jedno. Oj, oj, oj. Spójrzcie na pierwsze losowanie, co było wyżej. Ajaj. Młodzieniec, taniec i 5 koła. Wydaje mi się, że uda się zdobyć te 3 miliony. Mam taką nadzieję. 150 koła, elegancko, elegancko, elegancko. Srebrna kamizelka, dodatkowo klakson Last Post. Naprawdę jest świetnie. Te losowania są naprawdę mega opłacalne według mnie. Ford Mustang z 70. Nie, 100? Może i tak. Nie mam pojęcia, co znaczy ten apostrof 7.1. Wydaje mi się, że to jest z 71, a ta kamera jest z 2015. I 5000 dodatkowo. Także spoczko. Kolejne, znaczy w sumie ostatnie już dodatkowe w prezencie super losowanie VIP. Dobrze. I teraz zaczynamy 22 losowania, super losowania. No, super. Naprawdę jestem mega zadowolony. Lecimy dalej.
Dobrze. No. Peugeot 205 FE, premia do umiejętności. Dodatkowo ten oto samochód i klakson going home. Lecimy dalej. Bo mogą nawet na nas czekać coraz, więc co, nie. Piątka. Rozbiliśmy bank. Jeszcze tylko mamy Audi RS7 i Porsche 911 GT2 RS. Oh my god. Za to tu musi być łapeczka w górę pod tym filmem. Dodatkowo subskrypcja na kanale i dzwoneczek. A jeśli nie mam 3 milionów? O kurde. Dalej lecimy. Tu muszą być paść 3 miliony. Wow. Dodge Charger. Ja serio jestem w szoku. Ile tutaj można trafić. Po prostu otwierajmy dalej. Bo tutaj można sporo zarobić. Po prostu grając. Ej, 400k. Ale mam Alfa Romeo, premię do kredytów. Alfa Romeo 8CFE. Lecimy dalej, serio. Bo to, co tutaj można trafić, jest totalnym kozakiem. No. I czy mi się wydaje, że ta rubinowa korona jest do ubioru? Na pewno jest do ubioru. Te okulary są też fajne, nie? Podobają mi się, dodatkowo 20k, czyli nadal nie mamy 3 milionów. Jeszcze 13 losowań. 20k. Cudowna czapka i gwizdek tłokowy. Dobra, dalej. Dalej, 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 lecimy dalej. 175 tysięcy, tego nie zauważyłem, totalnie. Ej. Wyszliśmy 3 miliony, wydaje mi się, że jest na plus po tym odcinku. Nice. Totalnie nice. Lamborghini Gallardo nam przeleciało.
250k, elegancko. Lecimy dalej, nawet nie patrzymy. Nie patrzymy, co będzie. O, tutaj Porsche Macan. Spoko. Jeszcze 6 losowań zostało. Zaledwie 6 losowań. Ford Capri MK1. Ej, kurtka Bomber w jednorożce. Ej, ja ją muszę mieć. Totalnie, ja ją będę miał sobie jako w grze, wiadomo. Dodatkowo 5000 kredytów. Pominimy, pominimy. Dobra, jest dobrze. Mamy 180 tysięcy. Dodatkowo różową koszulkę motocyklową. Pominęliśmy eleganckie nagrody. Jakby ominęliśmy. Nerolek MB SLS AMG. Dodatkowo 160 tysięcy i Renault Clio FE. Czyste umiejętności premium. Elegancko. Tutaj takie nagrody. 150 tysięcy, nice. I ostatnie losowanie. Ostatnie losowanie w tym odcinku. Czy uda się wbić te 4 miliony, czy jednak nie? No niestety, ale mamy ponad 3,5 miliona zysku po tym odcinku. Okej, kolejne mam 5 losowań. W pierwszym trafiłem 25 tysięcy. Kurde, lecimy dalej. Lecimy dalej. Czapeczka to jest właśnie 5 właśnie losowań. Nie wiem powiedzieć za co, prawdopodobnie za level. 140 koła nam przeleciało. No cóż, no cóż. 250k. Porsche. 544. Elegancko. Elegancko, totalnie elegancko. 35k. Także bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Koniecznie stawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli chcecie więcej takich filmów, powiadomcie mnie o tym w komentarzu. I do następnego. Siema!